Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wyjaśnię, co zrobić, gdy twoja babcia mówi, że chce opiekować się twoim dzieckiem, albo dziadek mówi, że chce opiekować się twoim dzieckiem, a z drugiej strony narzeka, że jest mu ciężko. Trudna sytuacja. Jesteśmy w sytuacji, w której mamy dużo na głowie, zależy nam na czasie i opieka do dziecka jest dla nas bardzo potrzebna, bo to ułatwia nam życie, wiadomo. No ale pierwsza droga to nasi dziadkowie lub babcie, którzy są dostępni i robią to nieodpłatnie, więc jest to najlepsza pomoc do naszych dzieci, żeby to było szybko, doraźnie. No i taki dziadek lub babcia chce, wyraża nam chęć, ale jeśli przychodzi co do czego, to potem po takiej opiece narzeka, że jest mu tak ciężko, że jest mu tak źle, że on nie ma na nic czasu. I co wtedy warto zrobić? Ano warto zakomunikować wprost, co widzimy. Nie co myślimy na ten temat, tylko co widzimy. Czyli dajemy komunikat naszemu dziadkowi lub babci, że słuchaj, babciu lub dziadku, widzę, że chcesz opiekować się moim dzieckiem, ale z drugiej strony widzę, że mówisz, że jest ci ciężko, kiedy opiekujesz się twoim dzieckiem. Potrzebuję jasnej i konkretnej decyzji o tym, czy chcesz się opiekować moim dzieckiem, czy też nie. Jeśli takiej decyzji nie będzie, to wtedy rezygnujemy z takiej opieki, bo jeśli ktoś ma z jednej strony chcieć coś, a z drugiej ma niezaspokojone jakieś swoje potrzeby i ma na to narzekać, to ta opieka będzie nieprecyzyjna, ta opieka będzie nie od serca i ta opieka może być na odwal, a nie chcemy, żeby ktoś się naszymi dziećmi opiekował na odwal. Więc w takiej sytuacji warto zrezygnować z takiej opieki i warto wynająć sobie jakąś opiekunkę na chociaż ten 1 czy 2 dni. Wiadomo, jest to kosztowne, niektórzy mogą narzekać, że jak to przecież to ja stracę pieniądze, to lepiej niech ten dziadek sobie tam narzeka, jak chce, to chce, a jak sobie to narzeka, to sobie narzeka. Dlatego właśnie warto dookreślić, co tak naprawdę ten nasz dziadek potrzebuje, żeby potem nie było jakiejś pretensji, jakiegoś żalu ze strony dziadka lub babci, że my tu chcieliśmy, a z drugiej strony zaburzamy jego potrzeby i on nie ma na to czasu. I taka sytuacja patowa jest najgorsza, kiedy mamy jedną stronę i drugą stronę. Jedna osoba chce, a z drugiej nie chce. Z jednej strony chce, bo to nie wypada, a z drugiej nie chce, bo czuje, że gdzieś nie będzie miała czasu na swoje potrzeby. Komunikacja jest w tej kwestii bardzo ważna i bardzo mega, hiper ważnie, żeby to zrobić i żeby to zakomunikować, żeby padła jasna deklaracja. Jeśli już padnie jasna deklaracja, że ktoś chce się opiekować naszym dzieckiem, to Dotrzymujmy słowa i wyrażajmy to jasno, że jeśli ty chciałeś się zaopiekować moim dzieckiem, to teraz dotrzymaj słowa, bo ja już tutaj sobie załatwiłem opiekę, ja już sobie tutaj ogarnąłem, gdzie chcę iść, gdzie co chcę załatwić, więc tego też się trzymajmy. Wymagajmy od tego, jeśli ktoś się na to zdecydował i będzie się żyło nam lżej. I to by było na tyle. Do zobaczenia później. Cześć.